Wasza podróż od poczęcia do narodzin to proces prawdziwie zadziwiający. Wiele rzeczy mogło pójść nie tak, a jednak jesteście tu idealni, jak to tylko możliwe. To prawdziwy cud. Z jednej połączonej komórki powstaje nowy człowiek z unikalnym zestawem cech. Ta niesamowita transformacja trwa około 40 tygodni. Każdy etap jest kluczowy dla zdrowego rozwoju dziecka. Cud życia zaczyna się od jednej komórki, zygoty. Ta komórka zawiera wszystkie informacje genetyczne potrzebne do stworzenia nowego człowieka. Niczym przepis na pyszny mazurek od babci. W czasie ciąży ta pojedyncza komórka dzieli się i różnicuje, tworząc wszystkie tkanki i organy ciała. Rozwój dziecka w łonie matki to prawdziwy cud natury. Jak piękny kwiat rozkwitający wiosną, zrozumienie tego procesu pozwala nam jeszcze bardziej docenić cud życia. Podkreśla to również wagę opieki prenatalnej i wsparcia dla przyszłych mam. Dbanie o siebie w ciąży to jak pielęgnowanie ogródka, w którym rośnie nowe życie. Podróż od poczęcia do narodzin jest często opisywana jako cud. To złożony i precyzyjny proces. Od momentu poczęcia rozpoczyna się niesamowita transformacja kierowana planem zakodowanym w naszym DNA. Wyobraźmy sobie symfonię, gdzie każdy etap jest częścią wielkiego spektaklu życia. Na przykład cztery pory roku Czajkowskiego. Pierwszy trymestr kładzie podwaliny, niczym ekspozycja w utworze muzycznym. Drugi trymestr rozwija te podwaliny, wprowadzając nowe tematy i wariacje. Wreszcie trzeci trymestr prowadzi symfonię do kulminacji wraz z przyjściem na świat noworodka. Łożysko działa jak linia życia, dostarczając dziecku substancje odżywcze i tlen, a także usuwając produkty przemiany materii. Worek owodniowy zapewnia ochronę, izolując rozwijające się dziecko od wpływów zewnętrznych. Pomimo wyzwań, ludzkie ciało jest niesamowite w swojej zdolności do pokonywania przeszkód i przynoszenia na świat nowego życia. Niezwykła podróż ludzkiego życia zaczyna się od maleńkiego wydarzenia o ogromnym znaczeniu – poczęcia. Ten z pozoru prosty akt poczęcia to cudowny taniec biologii. Niczym w balecie Jezioro Łabędzie, każdy ruch jest precyzyjny i harmonijny. W jajowodzie jeden plemnik z powodzeniem pokonuje ochronne warstwy komórki jajowej. To połączenie tworzy zygotę, komórkę o niesamowitym potencjale biologicznym. Prawdziwy feniks w świecie komórek. Zygota niesie w sobie kompletny plan genetyczny człowieka.
To jak mapa skarbów, skrywająca tajemnice przyszłego bytu. Moment poczęcia to głęboka transformacja, przejście od możliwości do rzeczywistości. Jak w bajkach, kiedy bohater odnajduje swoje przeznaczenie. Zygota reprezentuje człowieka w jego najwcześniejszej formie. Rozpoczynając swoją podróż w jajowodzie, zygota wchodzi w proces szybkiego podziału komórek, niczym mała kulka tocząca się do swojego celu. Ta eksplozja aktywności, znana jako bruzdkowanie, to pierwszy krok w transformacji pojedynczej komórki w złożony, wielokomórkowy organizm. Każdy podział to dowód elegancji i precyzji życia, jak matrioszka, w której kryją się kolejne nowe możliwości. Wewnątrz nowo utworzonego jądra zygoty znajduje się plan człowieczeństwa, zwinięta i misternie złożona molekuła znana jako DNA. Ta niesamowita molekuła niesie instrukcje genetyczne, które będą kierować rozwojem każdej komórki, tkanki i narządu. Odziedziczone porówno od obojga rodziców, DNA w zygoty reprezentuje unikalną kombinację cech genetycznych. Wyobraź sobie DNA jako ogromną bibliotekę, gdzie półki wypełnione są tomami informacji genetycznej, niczym Biblioteka Jagiellońska. Te geny skrywają tajemnice naszych przodków, wpływając na wszystko, od koloru oczu po predyspozycję do pewnych chorób. Zygota jest odpowiedzialna za przetłumaczenie tego złożonego kodu na żywego, oddychającego człowieka. Proces dekodowania tej informacji genetycznej to cud biologii molekularnej. Specjalne enzymy i białka transkrybują kod DNA na RNA, które przenosi instrukcje genetyczne do rybosomów. Tutaj plany RNA są tłumaczone na łańcuchy aminokwasów, cegiełki budujące białka. Czynniki środowiskowe mogą wpływać na ekspresję genów, co pokazuje niesamowitą plastyczność rozwoju człowieka. Podróż od poczęcia do narodzin to świadectwo niezwykłej siły życia. Zygota rozpoczyna swoją podróż w jajowodzie, przechodząc szybkie podziały komórkowe zwane bruzdkowaniem. Ten początkowy wybuch aktywności oznacza pierwszy krok w transformacji pojedynczej komórki w złożony, wielokomórkowy organizm. Wyobraź sobie mikroskopijny balet rozgrywający się wewnątrz jajowodu. Z każdym podziałem komórki stają się coraz bardziej złożone, stopniowo różnicując się w wyspecjalizowane typy komórek. W miarę jak zygota kontynuuje swoją podróż, przekształca się w skupisko komórek zwane morulą. To skupisko komórek stanowi ważny kamień milowy na drodze życia. Morula kontynuuje swoją podróż w dół jajowodu, zbliżając się do macicy. Wkraczając do jamy macicy, morula napotyka nowe, bogate w składniki odżywcze środowisko. Tutaj morula przejdzie swoją kolejną niezwykłą transformację w blastocystę. Po dotarciu do macicy morula znajduje się w zupełnie nowym środowisku. Otoczona płynem bogatym w składniki odżywcze, morula zaczyna się przekształcać i dzielić na różne warstwy. Wewnątrz moruli tworzy się wypełniona płynem jama, a ona sama przekształca się w kulisty twór zwany blastocystą. Blastocysta posiada teraz węzeł zarodkowy, z którego rozwinie się zarodek. Na zewnątrz jest otoczona trofoblastem, który później przekształci się w łożysko. Blastocysta jest gotowa na kolejny, kluczowy krok – zagnieżdżenie się w macicy. Komórki trofoblastu wypuszczają wypustki, które zaczepiają się o błonę śluzową macicy. Zagnieżdżenie się w macicy to ważne wydarzenie, łączące dwa światy o różnym materiale genetycznym, niczym spotkanie Lecha z Czechem i Rusem. Komórki trofoblastu wydzielają hormony, które informują organizm matki o rozpoczęciu ciąży. Podróż od zapłodnionej komórki jajowej do blastocysty, która z powodzeniem zagnieździła się w macicy, to dowód na niezwykłą moc życia. Blastocysta jest już bezpiecznie zagnieżdżona w błonie śluzowej macicy i rozpoczyna się nowy rozdział. Blastocysta łączy się z krwioobiegiem matki, otrzymując składniki odżywcze i tlen. Trofoblast utworzy łożysko, most umożliwiający wymianę składników odżywczych i usuwanie produktów przemiany materii. Niczym pępowina łącząca matkę z dzieckiem, łożysko jest kluczowe dla prawidłowego rozwoju. Łożysko wydziela hormony, które podtrzymują ciążę. To prawdziwa fabryka hormonów dbająca o harmonię między matką a rozwijającym się dzieckiem. Gonadotropina kosmówkowa, HCG, wysyła sygnały do jajników, aby produkowały progesteron. Obecność HCG we krwi matki potwierdza ciążę. To moment, kiedy radość przyszłych rodziców sięga zenitu.
Wewnętrzna masa komórkowa dzieli się na trzy warstwy zarodkowe: ektodermę, mezodermę i endodermę. To fundament, z którego powstanie cały organizm. Ektoderma rozwinie się w skórę, układ nerwowy i narządy zmysłów. To początek kształtowania się naszego interfejsu ze światem zewnętrznym. Z mezodermy powstaną mięśnie, kości, układ krwionośny i narządy rozrodcze. To rusztowanie naszego ciała, które zapewni mu ruch i trwałość. Endoderma utworzy wyściółkę układu pokarmowego, oddechowego i moczowego. To wewnętrzne zaplecze organizmu, odpowiedzialne za podstawowe funkcje życiowe. W czwartym tygodniu ciąży w macicy rozpoczyna się okres zdumiewających przemian. Nasz mały człowiek, teraz już zarodek, wkracza w fazę gwałtownego wzrostu. Jego komórki aktywnie się dzielą i przemieszczają. Natura zaczyna rzeźbić ludzkie ciało, przekształcając zarodek w złożony organizm. Niczym rzeźbiarz z gliny tworzy podwaliny pod przyszłe narządy i układy. W tych krytycznych tygodniach zarodek jest szczególnie wrażliwy na czynniki zewnętrzne. Dbaj o siebie jak o największy skarb. Pamiętaj, że teraz dbasz nie tylko o siebie, ale i o rozwijające się w tobie życie. Jednym z najważniejszych wydarzeń jest formowanie się cewy nerwowej, z której powstanie mózg i rdzeń kręgowy. To fundament, na którym zbuduje się cały układ nerwowy. Wraz z cewą nerwową rozwijają się inne układy narządów. To jak budowa domu, gdzie jednocześnie wznoszone są ściany, dach i fundamenty. Serce zaczyna bić, formuje się układ pokarmowy, płuca, nerki i wątroba. To niesamowite, jak wiele dzieje się w tak krótkim czasie. W ukrytym świecie łona rodzi się cudowna melodia życia. W piątym tygodniu ciąży mały błysk oznacza ważne wydarzenie – bicie serca. To delikatne pulsowanie to początek rytmu życia, dowód na misterny taniec istnienia. Wyobraź sobie mały bębenek, cichy, ale wytrwały, który dźwięczy w cichym świecie łona, niby mały bębniarz grający na swoim malutkim instrumencie, jak skrzat grający na bębenku zrobionym z żołędzia. To dźwięk serca embrionu, świadectwo niesamowitej mocy natury. Ten maleńki organ, nie większy niż ziarnko gorczycy, bije z determinacją, pompując drogocenną krew. Mniejszy niż grosz, a tak ważny. Z każdym uderzeniem embrion jest nasycany tlenem i składnikami odżywczymi, które odżywiają jego wzrost i rozwój.
Zarodek, bezpiecznie otulony w worku owodniowym, jest zanurzony w płynie, który działa jak poduszka i utrzymuje stałą temperaturę, tworząc idealne środowisko dla jego rozwoju. Ten wypełniony płynem worek chroni zarodek i zapobiega uciskowi pępowiny, niczym delikatny kokon. Płyn owodniowy stale się odnawia, zapewniając czyste i odżywcze środowisko, jak życiodajny nektar. W tym wodnym świecie zarodek unosi się niczym kosmonauta w przestrzeni kosmicznej, swobodnie poruszając i rozciągając swoje rozwijające się rączki i nóżki. W miarę jak zarodek rośnie, matka zacznie odczuwać delikatne ruchy przypominające łaskotanie motylich skrzydeł. To znak prawidłowego rozwoju, jak pierwszy taniec dziecka w brzuchu mamy. Od 11 tygodnia ciąży w cichym schronieniu łona rozpoczyna się zdumiewająca transformacja. Rozwijające się dziecko, teraz nazywane płodem, wkracza w fazę intensywnego wzrostu. Wyobraźcie sobie maleńkie nasionko, które kiełkuje i przekształca się w silną, młodą roślinę. Podobnie płód rozwija się w zdumiewającym tempie. Jego komórki szybko się dzielą i różnicują, tworząc różne części ciała. Stadium płodowe od 11 tygodnia do narodzin to okres niezwykłych przemian. W tym czasie płód przybiera na wadze, jego kości twardnieją, a mięśnie nabierają siły. To okres intensywnej aktywności, prawdziwe arcydzieło wzrostu i rozwoju, niczym misterne dzieło sztuki ludowej. Najszybszy wzrost następuje w drugim trymestrze. Płód rośnie od wielkości cytryny do wielkości kalafiora. Ten gwałtowny wzrost jest możliwy dzięki łożysku, które dostarcza składników odżywczych i tlenu. Łożysko działa jak pępowina, łącząc płód z krwioobiegiem matki. W miarę jak płód rośnie, jego ruchy stają się coraz bardziej zauważalne. Ruchy te przekształcają się w kopnięcia, pchnięcia i przewracanie się. Te ruchy są kluczowe dla rozwoju mięśni i kości. Są one oznaką rosnącej siły i koordynacji rozwijającego się dziecka. W cichym sanktuarium łona rodzi się sekretny taniec, gdy dziecko, zbliżając się do drugiego trymestru, odkrywa radość ruchu. Wyobraźmy sobie tancerza poruszającego się z gracją, każdy ruch pełen elegancji i precyzji. Podobnie dziecko unoszące się w wodach płodowych zaczyna odkrywać swoją nową swobodę. Każdy ruch staje się bardziej płynny i skoordynowany z każdym mijającym dniem.
Te pierwsze ruchy, ledwo zauważalne i pozornie przypadkowe, stopniowo przekształcają się w zawiłą melodię kopnięć, pchnięć, przeciągnięć i obrotów, świadectwo rosnącej siły i koordynacji rozwijającego się dziecka. Niezadowolone z prostych ruchów, dziecko zaczyna testować swoje ciało, zginając ręce i nogi, poruszając palcami u nóg, a nawet ćwicząc ssanie, przygotowując się do dnia, kiedy będzie mogło ssać pierś matki. Te ruchy, niewidoczne dla świata, przynoszą radość i oczekiwanie rodzicom, przypominając o cennym życiu rozwijającym się w ich łonie. W miarę zbliżania się drugiego trymestru ruchy dziecka stają się silniejsze, ich intensywność i częstotliwość wzrastają wraz z jego wzrostem i rozwojem. Matki często opisują te odczucia jako motyle w brzuchu lub delikatne kopnięcia i wiercenia, gdy dziecko zmienia pozycję. Te odczucia, choć początkowo zaskakujące, szybko stają się źródłem pocieszenia i pewności, wyraźnym znakiem, że ciąża przebiega prawidłowo, a dziecko rozwija się normalnie. Ruchy dziecka to nie tylko rozrywka dla rodziców, odgrywają one kluczową rolę w jego rozwoju. Te ruchy pomagają wzmocnić mięśnie i kości dziecka, przygotowując je do życia poza łonem matki. Przyczyniają się również do rozwoju mózgu dziecka, ponieważ uczy się ono koordynować swoje ruchy i reagować na bodźce z otoczenia. Ponadto ruchy dziecka odgrywają ważną rolę w jego ułożeniu w macicy, pomagając mu przyjąć prawidłową pozycję do porodu. W bezpiecznym schronieniu łona matki płód w trzecim trymestrze ciąży zaczyna poznawać otaczający go świat. Zmysły są jednymi z pierwszych, które rozwijają się u dziecka. Dziecko zaczyna słyszeć najpierw niskie dźwięki. W miarę jak rozwija się jego słuch, zaczyna rozpoznawać głos matki i dźwięki z zewnątrz, niczym pierwsze takty kołysanki. Wzrok, choć jeszcze niewyraźny, zaczyna się rozwijać, dzięki czemu dziecko rozróżnia światło i ciemność. To jak patrzenie przez mgłę, ale już początek wielkiej przygody. Te pierwsze doświadczenia zmysłowe są niezwykle ważne dla rozwoju dziecka, budują podwaliny pod przyszłe poznawanie świata, jak pierwsze kroki dziecka stawiane na polskiej ziemi. Gdy dziecko w łonie matki znajduje się w ostatnich tygodniach ciąży, w jego małym ciele zachodzą niesamowite zmiany przygotowujące je do monumentalnego zadania, jakim jest pierwszy oddech. Wyobraźmy sobie nurka przygotowującego się do wynurzenia z głębokiego zanurzenia, jego płuca dostosowują się do zmieniającego się ciśnienia, jego ciało przygotowuje się do przejścia z wody do powietrza. Podobnie dziecko w łonie matki, przyzwyczajone do otrzymywania tlenu przez łożysko, Musi teraz przygotować się do monumentalnej zmiany, jaką jest oddychanie za pomocą płuc, procesu, który będzie podtrzymywał jego życie. Wewnątrz klatki piersiowej dziecka zaczynają formować się maleńkie pęcherzyki powietrza, zwane pęcherzykami płucnymi, których delikatne ścianki pokryte są śliską substancją zwaną surfaktantem. Surfaktant ten odgrywa kluczową rolę w zapobieganiu zapadaniu się pęcherzyków płucnych podczas wydechu, umożliwiając płucom swobodne rozszerzanie się i kurczenie z każdym oddechem. Bez wystarczającej ilości surfaktantu płuca noworodka by się zapadły, co utrudniłoby lub uniemożliwiło oddychanie. Na szczęście produkcja surfaktantu znacznie wzrasta w ostatnich tygodniach ciąży, przygotowując płuca do ich życiodajnej roli poza łonem matki. Oprócz dojrzewania płuc zachodzą inne zmiany w ciele dziecka, przygotowujące je do oddychania powietrzem. Przewód tętniczy, naczynie krwionośne, które pozwala krwi omijać płuca w czasie życia płodowego, zaczyna się zamykać, kierując przepływ krwi do płuc w celu pobrania tlenu. Otwór owalny, otwór między dwoma górnymi komorami serca, również zaczyna się zamykać, zapewniając, że natleniona krew będzie płynąć po całym ciele. Te zmiany w przepływie krwi są niezbędne do zapewnienia stałego dopływu tlenu do narządów dziecka po urodzeniu. Dziecko w łonie matki zaczyna również wykonywać ruchy oddechowe jeszcze w brzuchu. Jego klatka piersiowa rytmicznie się rozszerza i kurczy, wciągając i wypychając płyn owodniowy z płuc. Te ćwiczenia oddechowe pomagają wzmocnić mięśnie oddechowe i przygotowują płuca do ich życiodajnej roli poza łonem matki. Chociaż te ruchy oddechowe są ważne dla rozwoju płuc, zazwyczaj są zbyt delikatne, by matka mogła je wyczuć. Przemiana dziecka z zależności od tlenu dostarczanego przez łożysko do noworodka zdolnego do oddychania powietrzem jest świadectwem niesamowitej zdolności adaptacji ludzkiego ciała. Proces ten stopniowo rozwija się w ostatnich tygodniach ciąży, kulminując w pierwszym, cudownym oddechu, dźwięku, który obwieszcza początek nowego życia i nowego rozdziału w niesamowitej podróży od poczęcia do narodzin. Po prawie 40 tygodniach zbliża się czas narodzin, zwieńczenie misternej choreografii natury, świadectwo niezwykłej siły matki i dziecka. Wyobraź sobie pąk kwiatu, który rozkwita, jego płatki powoli się otwierają, ukazując piękno wewnątrz. Podobnie poród jest stopniowym otwieraniem się, serią rytmicznych skurczów, które wypychają dziecko z macicy na świat. Złożona interakcja sygnałów hormonalnych między matką a dzieckiem zwiastuje koniec jednej podróży i początek nowej.
Gdy poród osiąga swój szczyt, matka doświadcza fali emocji, kulminacji wielogodzinnych, rytmicznych skurczów, narastającego napięcia i presji zwiastujących rychłe pojawienie się dziecka. Kanał rodny stopniowo rozszerza się i mięknie, przygotowując drogę dla dziecka. Poród zazwyczaj dzieli się na trzy etapy: rozwieranie, parcie i urodzenie łożyska. Pierwszy etap, rozwieranie, to stopniowe otwieranie się szyjki macicy i kończy się narodzinami dziecka. Matka pomaga swojemu dziecku przyjść na świat, to długo wyczekiwana chwila po 9 miesiącach ciąży i godzinach trudu. Dziecko bierze pierwszy oddech, dźwięk przypominający pierwszy krzyk ludzkości. To celebracja niezłomnej siły ludzkiego ducha. Dziecko leży na piersi matki, która patrzy na swoje nowonarodzone dziecko z bezgraniczną miłością. Narodziny dziecka to doświadczenie zmieniające życie, niosące ze sobą zdumienie i radość tej magicznej podróży. Podróż od poczęcia do narodzin jest świadectwem niesamowitej siły życia, symfonią złożonych procesów, harmonijnych i działających z zadziwiającą precyzją. Od momentu, gdy plemnik rozpoczyna swoją wędrówkę, aby zapłodnić komórkę jajową, rozpoczyna się kaskada wydarzeń, a każdy krok jest kluczowy dla rozwoju nowego człowieka. Powstanie zygoty, szybki podział i różnicowanie się komórek, pojawienie się układów narządów, delikatny taniec matki i dziecka. Wszystko to ukazuje niesamowitą złożoność i odporność ludzkiego życia. Ta podróż to nie tylko biologiczne wydarzenie, to głębokie doświadczenie, które budzi zachwyt, radość i głęboką wdzięczność za cud stworzenia. Widok noworodka, który po raz pierwszy oddycha, jego malutkie paluszki sięgające po świat, to potężne przypomnienie o wartości życia i niezłomnej sile ludzkiego ducha. Kiedy przyglądamy się złożoności tej podróży, pamiętajmy o znaczeniu opieki i wsparcia dla przyszłych matek i ich rozwijających się dzieci. Dostęp do wysokiej jakości opieki prenatalnej, zrównoważona dieta, bezpieczne i wspierające środowisko – wszystko to odgrywa kluczową rolę w zapewnieniu zdrowej ciąży i dobrej przyszłości dla każdego dziecka. Podróż od poczęcia do narodzin jest świadectwem nieprzemijającej siły życia, historią wzrostu, odporności i niezachwianej woli życia i rozwoju. To podróż, która napełnia nas zdumieniem, inspiruje nadzieję i przypomina nam o niezwykłym potencjale drzemiącym w każdym z nas. Dziękujemy za oglądanie. Subskrybuj nasz kanał. Pokój i miłość dla